Siedem rzeczy, które kobiety lubią, ale tylko jeden procent mężczyzn to robi. Wyobraź sobie przez chwilę, że masz zdolność całkowitego rozumienia pragnień i preferencji kobiet. Jak wykorzystałbyś tę moc? Gdybyś mógł czytać w myślach kobiet, byłbyś zmieszany i zaskoczony, odkrywając, że przez większość czasu to, czego pragną najbardziej, nigdy nie poproszą ani nie ujawnią mężczyźnie. W tym wideo podzielę się siedmioma rzeczami, które kobiety potajemnie pragną, ale nigdy cię o to nie poproszą. Mogę zagwarantować, że szósta rzecz, którą najbardziej lubią, cię zaskoczy. Zostań ze mną do końca wideo, aby to odkryć. Bez dalszych ceregieli zaczynajmy. Pierwszą rzeczą, którą kobiety chcą, jest to, aby mężczyzna był nieprzewidywalny. Prawdziwy mężczyzna uwodziciel i zakochany jest tym, który potrafi wzbudzać silne i intensywne emocje u kobiety. Czy kiedykolwiek myślałeś o przeciwieństwie takiego mężczyzny? Ktoś monotonny, kto zawsze robi te same rzeczy i mówi te same rzeczy. Nudny i przewidywalny mężczyzna, osoba, której zachowanie można przewidzieć. Aby stać się mężczyzną, który budzi namiętność i doprowadza kobietę do szaleństwa, powinieneś zerwać z monotonną rutyną i robić rzeczy, których nie może przewidzieć. Kiedy stajesz się nieprzewidywalny dla kobiety, naturalnie traci ona zainteresowanie tobą. Jednak ważne jest, aby zauważyć, że nigdy nie powie tego wprost, ale zauważysz to poprzez jej działania. Może cię ignorować, kazać ci czekać lub okazywać mniej zainteresowania. W niektórych przypadkach po prostu zniknie bez wyjaśnienia. Zrozum, że jeśli nie odpowiada na twoje wiadomości lub znika, to dlatego, że nie jest zainteresowana. Gdyby chciała, okazałaby zainteresowanie i nawiązała kontakt. Wypełnianie twojej skrzynki odbiorczej, gdy nie odpowiadasz, to tylko sposób na wzbudzenie niepokoju. Wysłanie wiadomości i czekanie na odpowiedź to jeden z sygnałów. Jedną z głównych cech, których kobiety szukają u mężczyzny, jest umiejętność uważnego słuchania. Nie jest zaskoczeniem, że kobiety lubią rozmawiać, ponieważ rozwijają umiejętności komunikacji werbalnej od bardzo wczesnego wieku, podczas gdy chłopcy potrzebują na to więcej czasu. Wyrażanie uczuć werbalnie to cecha inherentna u kobiet. Jednak wielu mężczyzn nie ma czasu na naprawdę słuchanie, co kobieta ma do powiedzenia. I tu tkwi sekret uwodzenia kobiet w sposób naturalny i spontaniczny. Im bardziej aktywnie słuchasz, co kobieta mówi i zwracasz uwagę na jej myśli, tym bardziej pozytywny będzie obraz, który w swojej głowie będzie miała o tobie. To sprawia, że jesteś bardziej atrakcyjny. Większość mężczyzn angażuje się tylko w bierne słuchanie i tu tkwi problem. Wyjaśnię różnicę między aktywnym a biernym słuchaniem. Wiele osób uważa, że słuchają, gdy ktoś mówi, ale w rzeczywistości nie zwracają uwagi. To nazywa się biernym słuchaniem. Aktywne słuchanie, z drugiej strony, polega na naprawdę skoncentrowaniu się na tym, co mówi kobieta.
Zadajesz pytania, patrzysz jej w oczy i potakujesz. Zgadzam się, że ta praktyka ma niesamowitą moc. Im bardziej nauczysz się szczerze słuchać, tym większy będziesz miał wpływ na kobietę. Jednak rozwijanie nawyku aktywnego słuchania znacząco wpłynie na twoje relacje. Będziesz zaskoczony rezultatami, gdy wprowadzisz ten prosty nawyk w życie. Ponadto kobiety szukają mężczyzny, który nie jest nadmiernie szarmancki. Tak, dobrze słyszałeś. Wielkim błędem, który popełnia wielu mężczyzn, jest traktowanie kobiet, którymi są zainteresowani, z nadmiernym szacunkiem, jakby były ich siostrami lub matkami. Od najmłodszych lat uczą nas, aby szanować kobiety, otwierać dla nich drzwi i dawać kwiaty. Te praktyki są często przedstawiane w wielu romantycznych filmach, gdzie mężczyźni są niemal podporządkowani pragnieniom kobiet. Chociaż ważne jest, aby szanować kobiety, równie ważne jest, aby zrównoważyć tę postawę z postawą równości i autentyczności. Kobiety chcą mężczyzny, który traktuje je z szacunkiem, ale także kogoś, z kim mogą nawiązać relację partnerską i wzajemność. Dlatego dążąc do nawiązania relacji z kobietą, pamiętaj, aby być szarmanckim, ale także autentycznym, pokazując się jako równy partner, a nie sługa. To jest niezwykle zniechęcające dla kobiet, ponieważ nie chcą mężczyzny uległego, ale kogoś, kto potrafi zarządzać i podejmować decyzje. Ważne jest również, aby umieć się bawić i mieć poczucie humoru. Nie oznacza to bycia nieuprzejmym, ale posiadanie dobrego poczucia humoru i okazywanie zainteresowania w sposób zrelaksowany. Na przykład podczas rozmowy możesz robić lekkie żarty i używać kontaktu fizycznego, aby stworzyć połączenie. Kolejnym ważnym aspektem jest wygląd. Jeśli chcesz zdobyć kobietę, która dba o siebie i inwestuje w swój wygląd, ważne jest, abyś również zadbał o swój wygląd. Nie oznacza to wydawania dużych pieniędzy na drogie ubrania, ale dbanie o higienę osobistą i wybieranie ubrań, które podkreślają twój styl. Równie ważne jest, aby być pewnym siebie i zarządzać sytuacją, ponieważ kobiety doceniają mężczyzn, którzy potrafią podejmować decyzje i zarządzać. Na przykład wybierając miejsce na randkę, bądź zdecydowany i zaproponuj miejsce, wskazując w pożądanym kierunku. Okazywanie pewności siebie i autorytetu może zwiększyć zainteresowanie i przyciąganie. Jednak ważne jest, aby pamiętać, że kobiety nie szukają kogoś, kto jest kontrolujący i manipulujący, ale kogoś silnego i niezależnego. Dlatego ważne jest, aby zrównoważyć postawy, być odważnym, ale szanującym, zabawnym, ale nie nieuprzejmym i kontrolującym sytuację, ale nie autorytarnym. Każda kobieta jest wyjątkowa, więc trzeba dostosować się do każdej osobowości. Przestrzegając tych wskazówek, zwiększysz swoje szanse na przyciągnięcie uwagi i zainteresowania kobiety, czy to w poważnym związku, czy w bardziej swobodnym. Pamiętaj, że kluczowe jest, aby być autentycznym i okazywać zainteresowanie potrzebami i pragnieniami drugiej osoby.
Są one przyzwyczajone do oceniania mężczyzn w różnych okolicznościach, aby upewnić się, że mają odpowiedniego partnera. Może to obejmować proszenie cię o wykonanie absurdalnych zadań tylko po to, aby przetestować twoje granice. Ważne jest, aby ustalać granice i mówić nie, gdy jest to konieczne, pokazując, że cenisz siebie i nie jesteś gotowy podporządkować się każdemu pragnieniu. Pamiętaj, że kobiety cenią mężczyzn, którzy potrafią zrównoważyć, zadowalać innych i zachować swoją indywidualność. Stawianie swoich celów na pierwszym miejscu jest całkowicie akceptowalne, a znajdując ten balans, staniesz się bardziej pożądany i ceniony przez osoby wokół ciebie. Jednak zaniedbując swoje własne osiągnięcia na rzecz potrzeb innych, stajesz się osobą o niskiej wartości. Ta postawa jest podobna do komentarzy, które niektórzy mężczyźni zostawiają pod zdjęciami niesamowicie pięknych kobiet, podkreślając, że bycie wyjątkowym jest kluczowe. Reszta będzie niewiele znaczyć, a zdolność do mówienia nie, gdy jest to konieczne, sprawi, że kobiety będą cię postrzegać jako mężczyznę o dużej wartości. Stanie się unikalnym i innym niż inni mężczyźni jest kluczowe. Mam nadzieję, że spodobała ci się ta treść. Jeśli wideo było dla ciebie pomocne, nie zapomnij włączyć powiadomień. Polub i subskrybuj kanał. Wielki uścisk i do zobaczenia!